O, pierwszego września trzeba by było sobie sprawdzić jakieś czarne forsy. Kurde, lecimy. No i co, jak zwykle, tylko na New Kicks Era kupuję. Wchodzimy na X Supreme, zobaczymy, co tam się dzieje. Bang. No i co oni tutaj mają? O kurde, osiemset czterdzieści dziewięć za czarne forsy? Co to za cena osiemset czterdzieści dziewięć? Tak nie może być. Dobra, dzwonimy do Gruchy, niech coś z tym zrobi. Halo, Grucha? No siema, mordeczko, co tam? Grucha, ty weź zrób jakąś dobrą cenę na te forsy. osiemset czterdzieści dziewięć za takie zwykłe czarne buciory? Pewnie, mordo, z okazji pierwszego września tutaj ogarniamy ci dobrą cenkę. Odśwież stronę. No nic, słuchamy Gruchy, odświeżamy tę kurde stronę. Zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Zobaczymy, co tutaj za promkę dojebał. No, siedem dziewięć dziewięć za czarne forsy, siedem pięć dziewięć za białe. Biorę czarne, no wiadomo, czterdzieści dwa i pół lądują w koszyku i kurde, elo, kupione. U, dzięki, Grucha, serduszko.
I love you.
Uuu. No, z fartem, mordo, lecimy.